Dzień dobry, dobry wieczór. Witam lub witam ponownie na kanale Srebro 9999. Zanim przejdę do głównego tematu, to chciałem na chwilę wrócić do mojego ostatniego filmu, gdzie wspominałem o następnej australijskiej monecie z opalem, Great Southern Land. Mam dwie sztuki, jedna w oryginalnym menniczym opakowaniu i druga w slabie, już po gradingu z najwyższą notą 70. Ten sam awers, który znamy z monet z poprzedniej serii z australijskimi zwierzętami i obecnej serii z lunarem. Centralną część rewersu wypełnia opal w całej gamie kolorów w kształcie Australii, a zewnętrzna krawędź monety przedstawia 10 kultowych zwierząt tego najmniejszego kontynentu. Koncepcja wykorzystania opala w srebrze, jak i ograniczony nakład sprawiają, iż te monety podobają się kolekcjonerom i sprzedawają się na pniu. Jedna uncja, 4 dziewiątki, rok 2020 i certyfikat. Zanim przejdę do omówienia kolejnej pozycji, krótkie wprowadzenie w temat. Od kilku lat pojawiają się monety, których wspólnym mianownikiem jest masa perłowa. Seria Mother of Pearl powstaje w mennicy w Nowej Zelandii.
Proces produkcji tych monet jest bardzo skomplikowany i czasochłonny, gdyż prawdziwa innowacja tkwi w inkrustacji masy perłowej, która potem jest wkomponowana w srebro. Masa pochodzi z największej naturalnej ostrygi perłowej Pinctada Maxima. Z przeczytanych informacji dowiedziałem się, że proces tworzenia wzoru trwa nawet 5 tygodni i do tego celu używa się fal ultradźwiękowych. Potem następuje koloryzacja i aby uzyskać odpowiedni kolor i odcienie, masa perłowa jest zanurzana w specjalnym roztworze i tak leżakuje kolejnych 5 tygodni. Efekt końcowy robi naprawdę duże wrażenie, przynajmniej na mnie. Zacznę od pudełka, gdyż jest bardzo ładnie i bardzo ciekawie zrobione. Skórzane paski przymocowane nitami z brązu do drewnianej skrzynki, która przypomina skrzynię na kosztowności. Po bokach żelazne okucia. Element na wieku to ster statku. Można się zatem domyślać, że skarb ukryty w środku będzie związany z marynistyką. Solomon Islands. Rok 2018, 5 uncji, 3 dziewiątki, nominał 25 dolarów i oczywiście profil królowej. Odkrywcza podróż kapitana Jamesa Cooka na statku Bark Endeavour. W sierpniu 1768 roku Endeavour wypłynął z Plymouth w Anglii. 94 ludzi na pokładzie, a także żywy inwentarz, m.in. świnie, kury, dwa psy i koza, dostawczyni mleka.
W czasie swojego długiego rejsu kapitan Cook dotarł m.in. do Rio de Janeiro i Tahiti. 14 miesięcy później dobił do brzegów Nowej Zelandii. W drodze powrotnej do domu statek zboczył z kursu i w kwietniu 1770 roku jednostka dotarła do Australii. Kontynuując rejs, dopłynęli do Batawii, czyli Dżakarty w Indonezji, a potem zawinęli do Kapsztadu w południowej Afryce, aby w lipcu 1771 roku, czyli po 3 latach podróży, dotrzeć z powrotem do Anglii. Imidż statku na oceanie, który płynie pod pełnymi żaglami. Kiedy na monetę pada naturalne słoneczne światło, to gra kolorów ciemnoniebieskiego i perłowego przypomina błękit oceanu i błękit nieba. Niektóre elementy wizerunku na masie perłowej przechodzą na lustrzaną powierzchnię srebra. Jest oczywiście certyfikat autentyczności ze specyfikacją monety i ostatnia pozycja, nakład to tylko 750 sztuk na cały świat. Ponownie Solomon Islands. Elżbieta, 5 uncji, 3 dziewiątki, nominał 25 dolarów. Rant ząbkowany, szeroki kapsel, odkręcany.
Leif Erikson, wiking, kolejny wielki podróżnik. Legenda mówi, że to on jako pierwszy dopłynął i odkrył Amerykę około 1002 roku, na 500 lat przed Kolumbem. W górnej części monety napis Odkrycie Nowego Świata. Niebiesko barwiona masa perłowa przedstawia drakara, czyli pełnomorski okręt wikingów. Ogromny, rozwinięty żagiel, na dziobie głowa smoka, która miała odstraszać obce bóstwa. Z burty wystawają wiosła i Leif Erikson we własnej osobie. I tutaj także niektóre elementy wzoru wychodzą poza masę perłową na srebrną obwódkę. Moneta z tego roku. Specyfikacja monety i ponownie nakład tylko 750 sztuk na cały świat. Matowa płytka z pleksji i w środku moneta otoczona pomarańczowym pierścieniem z wizerunkami woła. W komplecie jest metalowy pręcik z gwintem i kiedy go wkręcimy do tylnej ścianki, to zrobimy podpórkę. I teraz można to już postawić na biurku czy półce.
Pierwsze, co rzuca się w oczy, to oczywiście królowa. Cook Islands, 5 uncji, nominał 25 dolarów i srebro próby 999. Rok woła 2021. Perła koloru bursztynowego i na pierwszym planie duży wizerunek woła. Nieco dalej w tle widać cielaka. Ta konkretna seria Lunara jest bita od 2012 roku, czyli od roku smoka. I każdego roku masa perłowa jest w innym kolorze. W serii Mother of Pearl oprócz Lunara i monet, które Wam pokazałem, są jeszcze inne pięciouncjówki, jak Pionierzy Lotnictwa, dedykowana braciom Wright. Lądowanie na Księżycu, jest moneta 200 lat roweru. Kolej transsyberyjska, jest sterowiec Led Zeppelin, statek parowy z Mississippi, jest Titanic, a także Nautilus kapitana Nemo. Oprócz monet srebrnych New Zealand Mint bije te same wizerunki w masie perłowej, ale w pięciouncjowym złocie. Ceny niektórych dochodziły do 19 tysięcy dolarów i nakład każdej monety to tylko 25 sztuk.
Piękne i drogie monety. Prawdę mówiąc, nie traktuję ich jako inwestycji, ale wydaje mi się, że utrzymają swoją wartość. Jeżeli jesteś zainteresowany kupnem monet z wysoką premią, to spójrz raczej na nie jak na małe dzieła sztuki. Coś, co sprawi Ci ogromną przyjemność za każdym razem, kiedy będziesz trzymał taką monetę w dłoni. Kiedy będziesz oglądał i odkrywał ją na nowo. Rynek i popyt na takie monety jest coraz większy. I jeżeli chciałbyś kupić jedną, to powinieneś wybrać taką, która w jakiś sposób przemawia do Ciebie, że się tak wyrażę. Nie kupuj pod wpływem impulsu. Nie kupuj tylko dlatego, że ktoś taki jak ja pieje z zachwytu na YouTubie i mówi Ci, jakie te monety są piękne. Same och i ach. To powinna być Twoja dobrze przemyślana decyzja. Wolność wyboru. Na tym polega piękno. A ten zakup to właśnie moja przemyślana decyzja, mój wybór. Nie dbam o to, czy cena tych monet kiedyś wzrośnie, bo nie są na sprzedaż. Zamierzam je zatrzymać i cieszyć się nimi przez długie lata. O ile oczywiście Bozia pozwoli. To wszystko. Dziękuję za obecność i do następnego.